Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować baranka z masy solnej, który może być fajną ozdobą stołu wielkanocnego. Zapraszam. Do przygotowania baranka będziemy potrzebować szklankę mąki, szklankę soli, pół szklanki ciepłej wody, miskę, wałek, klej na gorąco, sznurek, nożyczki, wykałaczkę, białą farbę, pędzelek oraz foremkę w kształcie kwiatka. Przygotowujemy masę solną według przepisu. Do miski wsypujemy szklankę mąki, szklankę soli oraz pół szklanki ciepłej wody i wszystko razem zagniatamy. Ciasto wałkujemy na grubość około siedmiu milimetrów. Następnie wycinamy kształt tułowia baranka. Możemy narysować i wyciąć go sami lub skorzystać z takiej foremki. Przygotowujemy kulkę, z której zrobimy głowę baranka. Przyklejamy za pomocą wody. Teraz robimy dwie małe kulki. Rozgniatamy palcem. Wciskamy z jednej strony, tak aby powstało coś na kształt uszka. Przyklejamy wodą.
Z kilku małych kulek tworzymy fryzurkę baranka i przyklejamy. Lepimy cztery kopytka. Zacinamy wykałaczką. Dwa z nich przyklejamy do tułowia, a dwa dopiero po wysuszeniu naszego baranka. Teraz robimy buzię baranka. Całość wkładamy do piekarnika i suszymy w temperaturze około stu stopni. Po wysuszeniu nasza figurka wygląda tak. Teraz malujemy na biało tułów oraz czuprynę naszego baranka. Malujemy barankowi oczka.
Klejem na gorąco przyklejamy do sznurka kopytka, a następnie przymocowujemy je do tułowia. I nasz baranek jest już gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was na kolejne zajęcia. A tymczasem śledźcie nas na naszej stronie internetowej w w w kropka lubenia kropka p l w zakładce Kultura oraz na naszym profilu facebookowym. Do zobaczenia!